Czy, k, czy, k, czy, k, czy.
Fajnie, jesteś rozgrzany? Dobrze, na bossa?
Tak, jestem rozgrzany, więc lecimy.
Okej, mam dla ciebie właśnie, wróciłem do sklepu szybko. Zaraz będziemy z bossem walczyć, ale przed tym kupiłem ci taką zbroję. Nie chcesz jej? Kupiłem ci.
Chcę jej.
Specjalną zbroję taką. I buciki też ci dałem, a to już tego już nie potrzebowałem. Tego już nie musi. Dzięki, że dajesz mi <laughs> wszystkie stare, stare itemy.
Nie narzekaj, pingwinku.
Ej, zrzuciłeś mi buty, przecież dałem ci te buty.
Które?
Te.
No przecież ja je mam w ekwipunku, co ty trolujesz mi tu?
Masz je już, okej, spoko. W takim razie nie ma problemu.
Trolek.
Jedziemy. Jedziemy? You can use your weapon to cut spider webs. Oh, nice. 3. Gotowy?
Mhm, lecimy.
Działało? Działało? Wow, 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 whoops. Czekaj! Nie naciskaj! O, fuck. Ja rozwaliłem jakiś redstone przez pomyłkę, bo byłem na game mode.
What the fuck?
Ups.
Naprawdę, pingwin?
No, przez pomyłkę. <laughs> Sorry.
Jezu.
No bo byłem na game mode, żeby szybko polecieć do sklepu.
To nie tłumacz się nam.
<laughs> O, pajęczyny możemy rozwalać. O, jeez!
No tak, za pomocą tych.
Aaaa! Zabili mnie już. Kurde. Wow! Znów jestem na miejscu. Ej, czekaj, what? Mam dla ciebie...
No bij go, bij go, bij go, tego spidera.
Biorę, ale zatkałem się w pajęczynie głupiej. Uuu, nice. Stringi mam. Fuck yeah.
O, masz stringi, pingwin.
<laughs> No. To jest ten... O, to jest chyba ten boss, wiesz? To jest ta.
No, chyba tak właśnie.
My little friends are coming for you, stinky humans. <laughs> Nice. Gincie.
Au.
Oh no.
Czemu jak powiedziesz gincie, to ja zginąłem?
A teraz ty powiedziałeś gincie, a ja prawie zginąłem. Zabiłeś ją! Jest, no.
Zabiliśmy już? Nie, to niemożliwe.
Tak, dostałem music disc. Wow!
Tak?
Dostałem music disca, no.
Lol. A to bardzo szybko nam to poszło.
No, to jest widocznie słabszy bossek. Masz.
No.
Mam dla ciebie parę mięsek.
Nie no. Jeszcze chyba żyje.
Nie, dostałem już music disca.
Mhm, no dobra.
Już mam music disca.
To tutaj włóż.
Gdzie? A tu masz mięska, rzuciłem ci.
Okej, gdzie są, gdzie są, gdzie są?
Idź tam. Tam jak wrócisz się po drodze, znajdziesz mięska. Ale powiedz mi, kiedy je wziąłeś. Wtedy mogę wsadzić music disc. Baje.
Już.
Już się ma.
<clears throat>
Okej, wsadzamy. Dum. You are making me angry now. I'll bring chaos in this world and you can't stop me. Mówi, że nie możemy go powstrzymać. Uuu. Widziałeś coś takiego?
Ale tam rzeczy wypadły, wiesz o tym.
O shit. Zawsze zapominam o tych rzeczach, które wypadają.
A ty...
I jeszcze w pajęczynie się złapałem. A co tam ciekawego?
Golden Nugget i coś tam jeszcze.
Dwa golden nuggets. A chcesz? O! Potion of Regeneration.
Nie.
Potion of Healing? Mam Splash Potion of Healing parę, więc przytrzymam je. Jak będziemy potrzebowali jakieś życie, to daj znać. Okej.
Okej.
Idziemy dalej w takim razie. Ostatni boss. Zobaczymy quest logu, co jest do zrobienia. Pom, pom, pom. Quest 4.
Okay. Jak stąd wyjść?
<gasps> Fuck. Znajdź sposób, żeby powstrzymać Herobrine. Jak on da radę przenieść Withera do naszego świata, mamy przesrane.
Jak stąd wyjść, pingwinku?
Tutaj? Tutaj.
A ty nie popsułeś tego mechanizmu, że ten redstone właśnie powinien otwierać te drzwi?
Tak, popsułem. Mhm. Popsułem przez pomyłkę, bo byłem.
Jezu. I to z takim spokojem już.
Game mode jest.
Mhm.
Czekaj, zobaczymy dokładnie gdzie. O! You can use your weapon. Okej, czekaj. Fuck, kolejny redstone rozwaliłem.
Po co będziesz to naprawiał?
O, widzę, jak to działa. Ja to naprawię moim pro skillsem.
Ja to naprawię w mordę rypane. Pingwin nie rozumie, o co chodzi i teraz myślę, o co chodzi.
Wiem, że nie dokładnie jak ma być, ale... Tak, tak było? Czy źle zrobiłem? Czy tam...
Dobrze, nieważne, chodź pingwin, idziemy ich atakować.
O, jedno wyżej. Czekaj, bo muszę ustawić redstone. Ej, bo to ma wspólnego z wszystkim innym przecież. Ups.
To nic nie ma związku, dawaj, chodź.
Ma. Włączyłem. Teraz co się stało? E? E? Uuu. E? Tak, a ja muszę wrócić do środka. Whee! Game mode 0. Okej. Potrzebne było to? Jej. Okej, zadziałało. Gdzie jesteś?
Tutaj.
Czekaj. Okej, idę, idę. Co tam się dzieje ciekawego?
Nic, na razie.
A, jakiś mieczek, nie chcę ich.
Jak ty zajdziesz ten, to coś ciekawego, chodź.
Okej, idę, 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 idę.
Fuck!
Ła! Spokojnie, to słabi, słabi tylko.
Spokojnie. Co z tego, że cztery potworki nas biją?
Spokojnie.
Spokojnie.
Spoko, to są słabi. Ci najsłabsi. Jedziemy po prostu sprintem.
A, gin, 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 gin.
Fakt, ten jest trochę silniejszy.
No, te w czarnych są silniejsi.
A! Czemu nie ma, kurczę? A!
Czego?
Łuku lepszego. Słaby łuk. Strasznie.
Dobry jest, narzekasz pingwin.
Nie. <laughs> A! Czekaj. O, jest dobry. Sorry. Ups, uwaga. <laughs> Coś tu ciekawego? Nic takiego. Giń!
Dobra.
Nice. No to jedziemy dalej. Tam już byliśmy. Tam nie ma co, bo już byliśmy też. Więc jedynie została ta droga tutaj. Widzę jakieś drzwi.
O, A! Po każdej stronie. Shit! A! Jakiś szkielet mnie atakuje. Wow, skrzynia. Nie mogę jej otworzyć. Stary. Wiesz, co znalazłem?
No już, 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 tu jest skrzynka, poczekaj.
Złote jabłko. Jakiś szkielet tutaj widocznie spał, ale już po nim. <laughs> Kości? Złote jabłko, poczęstuję się. Chcesz pół?
Nie, dziękuję.
Nie? O, złote, wiesz, złote jabłko i wszystko. To myślałem, że może będziesz chciał pół, ale nie, spoko. A co tam ciekawego było w środku?
Nic.
Nic.
Tylko armor, który ten, co mieliśmy.
Którego już mamy. Spoko. No to dalej w takim razie.
Jest, to jest Herobrine.
Na Herobrine?
Mhm.
Gotowy? 3.
Tak, klikaj, klikaj, klikaj.
Czekaj, to jest kiepski moment. Mam strzałę w ryju. 3. Widzę tam te środka. 2. 1.
Boję się.
Ty klikasz?
Ty klikaj.
O. Ja nie mogę klikać, bo jestem w third person.
Bo później.
<laughs> Dałem radę?
Dobra, tak klikam. Ale na twoją odpowiedzialność.
Co? Herobrine. Special abilities.
You are too lazy, humans.
Status shield and resurrection! What? Chyba oszaleli.
We will not let you bring a witcher to this world.
Ja tu...
I think you understanding my strength, humans.
Jest! O, nie widzi nas. Ja będę ściągać stąd. Uważaj za tobą! What? Lol.
What the fuck is going on?
Oh my god! Jestem w jakimś teleporcie! To ma...
No jakim... Chodź tu, pingwina, nie w teleporty się bawisz, au.
My magic is stronger than your will. Nie, on mnie przyciągnął do tego teleporta. Jej Herobrine, nie masz szansy.
A to głupek.
Ła, jaki ryj, czemu on ma taki... Czemu on ma taki miecz?
Fuck, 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 czemu on nie ma oczu?
A! What? Oh my god, zaraz po mnie. Skeleton King! O nie! On spod...
Fuck, fuck, fuck.
O, i źle nawet... A, zmarnowałem moje splash potions. Co to...
Oj, to będzie ciężka gra.
Nice. Nice. O, nie mów, że on zrespił wszystkich starych bossów.
Fuck, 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 wszystkie bossy.
On zrespił wszystkich starych bossów.
Au.
Pogięło go.
Fuck, fuck, fuck.
Chyba żartuję. Aaaa! Bije mnie ten spider!
Au, au, au.
O!
Dobra, zginął.
O, nice!
Jeszcze Wiedźma chyba i Herobrine. Jeszcze ten głupi szkielet, ten najlepszy.
Nice! Załatwiłeś ich już wszystkich. Ej, nieźle.
Jest, zabiłem go. Jeszcze tylko Herobrine, dobra.
Wow. Mocno szybko pracujesz. Widzę, że straciłeś buciki. A! Czemu on mnie zawsze przyciąga do tego? Widzisz, co on robi do mnie?
Lol.
Widzisz, co on robi ze mną? Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Bo on mnie lubi, bo ja z nim serię tworzę.
<laughs> Promujesz go trochę.
No naprawdę.
A mnie zabija, bo mnie nie lubi. Aż tak mnie kocha.
Oj tam, oj tam.
Bierz to, już koniec. Już będzie po nim, nie ma szansy.
Jasne. Jeszcze 5 razy nas pozabija, ale...
A co tam jest? O, shit! Nie ma szansy.
Czemu mnie do tego teleportu zebrał?
My magic is stronger than your will. A, ciebie też tam przyciągnął.
A.
Myślę, że jeszcze 4 hity. Czekaj, mam pomysł.
Tak, pingwin.
O, mam zajebisty pomysł.
Ja będę go bił, a ty się baw teraz.
Berserking potion time, motherfucker.
Pingwin, proszę cię.
Berserking potion. Rozwala system. Rozwalam go mocno. Moim berserker. Berserk! Motherfucker! Zberserkowałem go. Ha! Nie spodziewał się, że będę miał potki berserk.
A, zginąłem.
Już po nim. Zabiłem go. 3.
Jasne.
2.
3, 2, 1, 0, 7, 8, 9, 10, 1.
O kurczę, skończył mu się moja potka. Obroń mnie.
Fuck. Mój miecz.
Potion of healing. Potion of...
Je, zabiłem go.
Yeah, motherfucker!
Dobra, bierz płytę. I odpalaj.
O! <gasps> O, już mamy to. Wsadzę to. To już mamy też. Wow, wsadziłeś płytkę?
Nie.
O.
Ja czekam, jak ty wsadzisz.
A, wyleciały jakieś rzeczy? Nie. Płytkę musimy wsadzić, tak? Okej.
Mhm.
Więc wsadzamy. Bam, ba, bam, bam.
Itemki weź jakby co.
I'll avenge your death and bring... Zawsze zapominam te itemki.
Pingwinki. Pingwinki. Itemki, pingwinku.
Uuu, Clouds Light Helmet. Już mam ten helm. Ale wezmę go i tak. Mamy teraz... Brakuje nam... Uuu, zaraz mi się buciki popsują. Wow! Co tam było?
Tutaj jest pingwin ten, portal do Netheru.
Co ty gadasz?
No, o tutaj.
A tam coś? O, shit. Idziemy? Co tam pisze? This is the only boss that you... <gasps> All mechanics will hold on until you return. This boss is extremely hard.
Czyli...
Okej, więc nie możemy tam wejść zanim ten. Wither strategy. O, musimy przeczytać. To jest Wither. Musimy... O, sklep! Nice! Nie musimy nigdzie uciekać. If it is meant to help the people, turn the page to see the full obsidian skeleton drops crystal of anger that can be used at the
Fuck! Gdzie jestem?
Crystal of Anger?
Pingwin, dołączysz do mnie?
By Heaven's Grace Bow.
Chodź tu, pingwin!
Gdzie jesteś?
Pingwin. W tym portalu przez przypadek.
Czytałem coś. Nie mów, że już tam poszedłeś.
To już idę do ciebie.
Nie możesz wrócić.
Dobra.
Jak już tam <laughs> poszedłeś, to już nie masz szansy.
Chodź tu do mnie.
O,
Wesprzyj mnie mentalnie.
przykro mi. Ale nigdzie. <laughs> Ale już.
A nie, mogę, poczekaj, mogę chyba.
Resist. A!
Jestem.
O, nice. Udało ci się. <laughs> Tylko że teraz straciłem wszystkie moje golden nuggetsy.
No, był tam przycisk. Na co?
Not nic!
Przepiłeś?
Miałem je i ty steleportnęłeś się i nagle nie mam nuggetsów.
A ja mam 3.
O, mam je.
Trzymaj.
Mam je, spoko, spoko. Kupię sobie buciki. Niczego innego nie ma. Chcesz te... O, w sumie moje buciki zepsują. A może chcesz się zamienić bucikami?
Nie.
Nie? Dasz radę?
Moje już pachną mną, a twoje tobą, więc tak niech zostanie.
Okej, Wither Strategy. Obsidian Skeleton, czyli... Jaki skeleton?
No, obsydianowy.
Spuszcza Crystal of Anger that can be used at the merchant on the right of the Wither.
Aha, tutaj masz.
A. Okej, więc musimy kupić specjalny łuk tam w środku i mamy tylko 3 strzały, więc nie możemy... Musimy za każdym razem trafić mniej więcej.
Dobra, pingwin, nie gadaj, wbijajmy.
Inaczej będziemy mieli przesrane.
Wbijamy, wbijamy, wbijamy.
Czekaj, muszę jeszcze kupić potki i wszystko. <laughs> Potki, potionsy.
Pingwin. Bo ci ich zabiję.
I tak. <laughs> Nie! <laughs> Okej.
Sam go zaatakowałeś teraz. Dobra.
Idziemy w takim razie. Jak się tam wchodzi?
Chodź tu. No, chodź tu.
Oh, fuck. Wither. Idziemy na... Oh my god. Co to jest?
No tam jak klikniesz, to cię przewróci.
Press this to go back and put the fight on hold. Oh, okej.
Chodź.
Jak mamy go zabić? What? Chyba sobie żart... <gasps> Obsidian Skeletons! Uuu, szkielety z obsidianu. Jedź, jedź!
Fuck, fuck, fuck.
Jedź, jedź! Oh, ej, rozwala mnie. Rozwala mnie. Aaaa!
Poczekaj, bo ja go próbuję z tymi.
Z łuku, tak?
No, zuku, zuku, zuku.
Masakra, będzie trudno. Mi się zdaje, że on chyba nie będzie leciał w dół. Tam jest ten sklep.
Patrz, ile on w ogóle ma życia, widzisz to?
LOL. <laughs> Ile razy go trafiłeś?
Fuck, fuck, fuck.
Dużo? Jest. A ja zbieram te, żeby kupić ten specjalny łuk.
Okej.
Okej? Więc ty...
Okej, ja go tu nawalam z tego łuku.
Tak.
Au!
Okej, idę zobaczyć, ile kosztuje ten specjalny łuk.
Gdzie on jest?
Heaven's Grace. Fuck. Gdzie on jest? Tam jest.
Tutaj, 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 tutaj nad tobą.
Ja nie jedzie. Więc kto strzela, ja czy ty łukiem?
Ja strzelam cały czas.
Ale tym specjalnym łukiem, który się kupuje ze sklepu.
To zaraz ty, poczekaj, on zaraz do mnie przyjdzie.
Okej, okej. Będziesz... LOL! Zginąłem. Idę z powrotem w górę. Czekaj, pomogę ci trochę. O god, nie trafiłem. Moje strzelanie z łuku jest trochę żałosne. Shit. Trafiłem go raz. Nice. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj! O, nice. Potions.
Jak tam idzie? Dajesz radę?
No dobrze, tylko...
Znów ma życie.
Ile on ma tych żyć? Jezu, mu się to regeneruje. Au.
Musimy zabić ten... Minecraftblow withered away.
Jak go zabić?
<laughs>
Masz pomysł?
Tak. Wiem, jak go zabić. Piszę tutaj, pisało w tym tutorialu tutaj.
To w jaki sposób?
Aha, może jak jeden z nas zginie, to on dostaje. Musimy zabić te szkielety. Dostać 9 tych. O, 10 mam. Idę kupić ten specjalny łuk, ale musisz mnie obronić.
Okej.
Fuck, zginąłem znów. Okej. Idę w twoją stronę. A, mam splash potion of healing, więc mogę ci rzucić. Ups, to niedaleko nie poleciało. Czemu tak niedaleko lecą? Okej, wygoiłem cię trochę. Wither! Idź stąd! Okej, kupuję ten łuk. Kurde! Ebon Grace Bow, nice. Okej, mam. Trafiłem raz! O, fuck yes! Drugi raz trafiłem! Trafiłem, nice! Jeszcze raz! O, zepsuło się.
To pingwinku kupmy, ty i ja kupmy te łuki.
Stary. Dawaj, dawaj, dawaj! O, dobry pomysł. A masz 10 tych, żeby kupić ten łuk?
8 mam, poczekaj, poczekaj.
No to dawaj, a ja go będę...
Aj! Prawie.
Fuck, ja go będę brał cały czas.
Dobra, dobra. Ile ty masz tych do kupna? To trzeba...
Kurczę, goi się cały czas. Motherfucker. Szybko, bo on się goi!
Już, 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 ja to...
Będziemy musieli kupić w tym samym czasie. To jest jedyny sposób.
No, no.
Ja go będę strzelał cały czas.
Okej.
Spróbuję powstrzymać go, żeby się goił. Holy water is up. Use it against the obsidian skeletons or heal yourself. Uuu, nice. Można to zużyć przeciw szkieletomi.
Au!
Musimy po prostu nazbierać dużo tych i kupić potem te łuki. O, nice! Można na hita ich ściągać. O, spoko. No to musimy te szkielety walić na początku, nazbierać się po 20 tych kryształów. Wtedy będziemy mogli ich ładnie zjechać. A jak masz jakieś splash potions, to możesz rzucić te obsidiany i oni giną od razu. Powiedz mi, kiedy kupisz łuk, bo lepiej kupić parę.
Dobra, poczekaj, bo ja to zgubiłem, nie wiem gdzie nawet.
<laughs> What? Znów ma pełne życie.
No widzę.
Dajesz, dajesz, dajesz. Załatwimy go bez kitu.
No trzeba...
Uważaj! Idą na siebie. Mam go. 8. 9. Mam 9, a 8 tych. A ile masz tych? Masz ten łuk w ogóle?
Ja? No właśnie nie mam, bo mi kurczę zginęły te krystale, miałem 10 dokładnie, jak nie więcej.
Jak to zginąłeś? Sprawdź z ekwipunku gdzieś.
Mam 4.
Nie kupiłeś przypadkiem tego łuku?
Nie kupiłem właśnie, bo mnie wywaliło z tego i okazało się, że nie mam już tego.
O, shit.
No.
Okej. Czekaj. Mnie też zaraz zabiję. Okej, ja już mam 10. Więc powiedz, kiedy będziesz miał 10.
Okej.
Czekaj, spróbujemy nazbierać jeszcze 20, bo wtedy przynajmniej będzie.
Mhm. A to jest łuk czy strzał, jak to jest?
Łuk. Ale 3 strzały ma tylko.
Aha, okej.
3 strzały, więc musisz trafić za każdym razem, inaczej będziemy mieli przesrane.
No, rozumiem.
Come on. Dajemy radę. Jest. 11. 12. Jest! Te potki są zajebiste.
Ja mam 7 tego.
Jak... Okej. Ja nazbieram tych. O, super. Nazbieram tych. Jak się zbiera tych szkieletonów, można potem wrzucać w nich tym. I oni giną od razu.
Mhm.
Jest. Spoko, spoko. Uuu, załatwione. Nice. Nice, spoko. Można odbijać te głowy? Nie, nie można. God damn it, Wither! Wither! Ile masz tych kryształów?
10.
10, okej, spoko. Ja mam 15, jakby co.
Kupujemy czy czekamy do 20?
Czekaj, czekaj. Jeszcze parę, bo jak będzie miał mało, mało życia i nie umrze, to się wkurzymy.
No.
Więc lepiej ten... Czekaj! Jep! Wow, na hita. Potki można zrzucać i na hita spadają. Tylko że nie trafiłem.
No, no, no.
Fuck. Fuck, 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 fuck. Bierzemy go. 15 mam nadal. O, zespełnił się następny. Już go biorę. O! Kolejne potki. Kolejne potki. Ja poczekam aż... Okej, jeden, niech będzie. 16. Co? Przeleciało przez niego!
No widziałem.
Jaki cheating. Widzę, że się bardzo poważnie skupiasz.
No. Ja się tak nie odzywam zbytnio. Dobra, ile masz? 15 ja mam.
<laughs> 16. Ja mam 16.
Okej.
Ile masz? 15?
Mhm. Znaczy zjem coś.
O, to szybciej więcej niż ja. Prawie.
Zaraz tu umrę.
Chyba że pozwolimy... What? Trzech ich naraz tutaj się zespawniło koło mnie.
No.
17 tych mam, więc będzie blisko. Okej, już nie ma, nie ma. LOL. Zabił mnie.
Zabił cię.
No, ale mam 17.
Okej, ja mam 20.
17 tych. 20 już.
Mhm, 20.
Lol. Okej, czekaj. Ogarnę jeszcze parę i będziemy mogli ruszać. Ciekawe czy... Ale nie musimy nie możemy nie trafić, bo będziemy mieli przesrane. Okej, biorę go. Jeb. 19! Ostatni! O, są te potki. Czekaj, mogę nas wygoić też. W tym samym czasie.
Dobra, chodź, kupujemy. Czyli ten łuk mam kupić.
Okej. Tak, ja cię obronię za ten czas. Postaram się.
Come on, Weaver, attack me. Okej, powiedz, kiedy kupisz.
Kupiłem.
Kup dwa, jak możesz. I wtedy mnie musisz.
Ale nie mam tyle... Aha, dobra, okej.
Wtedy mnie musisz obronić. Aż ja go zabiję. Aż, sorry, aż ja kupię moje dwa. Czego zabiję? To ja.
Aha, w ten sposób, okej.
No, czekaj, obronię cię w taki sposób. Zadziałało, nice. Już mam 22 tych. Okej, ja idę kupić moje w takim razie. Tylko że jeden gościu tu stoi, goddammit! Rzucę go, jest.
Poczekaj, dawaj, dawaj, pingwin.
Strzelałeś go? Idę kupić szybko, czekaj.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Ja cię tu bronię, dawaj, bo on ginie, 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 ginie. Kilka strzałów, dawaj, dawaj!
Okej. Shit, zginęłem! Już idę! Nie, kilka strzał, kilka strzał, kilka strzał, kilka strzał!
Fuck, pingwin.
Dawaj, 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 gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tutaj, tutaj, tutaj. On jest przy villagerze naszym, dawaj, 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 dawaj.
O, jakiś głupi ten mi wszedł w drogę. Jest, trafiłem go. Trafiłem znów. Nie! Zablokował mnie jakiś debil. Dajesz.
O, pingwin.
Straciłeś wszystkie łuki?
No.
Tak?
No.
Czekaj, ja go jeszcze spróbuję.
Chociaż poczekaj, chyba mam jeszcze.
Nie trafiłem go. Ja pierdzielę.
A, ja też.
Nie da rady.
Fuck.
Zabił mnie znów. Ile tych szkieletów? Oh my god! O, zginąłem znów, kurde. Okej, mam nasz...
Fuck, nie mam strzału.
Jesteś gotowy? Nie masz strzał?
Mhm.
No to chodź do mnie, ja mam 47. Rzuciłem cię tutaj, szybko. Bierz.
Dzięki.
Okej. No to ten. Ja mam pomysł, ja wezmę tych, żeby za mną szli. Albo ty je weź, obojętnie kto pierw.
Okej. Nie, to ty weź, a ja go biję, poczekaj.
Kurczę, mam za dużo tych łuków, że nawet nie mogę tych potionów używać. Holy water! Fuck! Yes! Użyłem ich. Mam 6, już będę mógł zaraz kolejny łuk kupić. Się mi uda.
Czekaj, poczekaj, poczekaj. O, fuck! Czekaj, już tam idę, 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 idę.
Nie trafiłem! Trafiłem go!
Weź go tam, próbuj też dobić, dawaj.
Trafiłem go! Kurde!
Nice, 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 nice.
Shit!
Dobra, już tam idę.
Dajesz. Dajesz, już się goi, fucking huu.
O! Fuck!
Tak szybko się goi.
Fuck! Ale on jest...
Trafiłem go. Shit. Idzie w ziemię, szybko bierz go!
Dobra, poczekaj.
Bierz go, mam jeszcze jeden taki łuk.
Dawaj, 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 dawaj. Fuck, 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 fuck. Dobra, już go biję z miecza, z miecza.
Z miecza, tak.
Aj!
Dawaj, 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 dawaj.
Ciągaj do końca, wiesz?
Jest! Nie masz szansy, Witherze! O, fuck, wrzucił mnie do lawy! Nie!
O! Palisz go?
Ja go cały czas biję. Chodź, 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 chodź.
Ja skaczę! Nie wiem, jak ty dajesz radę go bić w takiej odległości.
Dawaj, pingwin, dawaj, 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 dawaj!
Jest, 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 jest!
Nie ginie, ginie, ginie!
Fuck you! Jest!
Jest!
Jest! Fuck you, Wither!
Udało nam się. Wow.
<laughs> Nice.
Mam Nether Star.
Oh my god. Oh my god, ile tych. A!
Teraz chyba powinniśmy mieć tego Sound Disc.
Pokonaliśmy go. Ale się spalił. Ale nie ma gdzie... O, shit. Nie ma gdzie wsadzić tego disku.
No był, tam był ten, tam był, chodź.
Wow! Jest taki music ten?
No, tam był.
O, kurczę. Okej, wygląda na to, że będziesz...
Chyba, tutaj przy villagerze, widzisz?
<gasps> Ale nie mamy tego. Chyba że tutaj.
No jak mamy?
No, masz?
No ja nie mam. A ty?
Spaliło się w lawie.
Co?
No.
No to może zespawnujmy sobie, bo...
Ej, czemu o tym? No, zespałnisz?
No, dobra już.
Kurczę, bo dużo ich tych... Idą za mną. Nice.
Poczekaj, music.
To jest nie fair, nie pomyśleli o tym.
Ale który music disc?
Chyba że... A nie, powinni tak zrobić, że jak się go zabije, to wyleci gdzieś tutaj.
No, tak powinien zrobić.
Zwykły music disc.
No.
Yay! Well done! You have done it! Wait, what is that bridge for? Jaki bridge?
Tutaj się stworzył. Z cobblestone'a.
Kurczę. Wszystkie lecą za tobą. Boję się.
Au.
Nie biją! Mnie biją! Ja się teleportuję do ciebie, bo nie ma szansy. Jestem. What? Ty tutaj też jesteś? Okej, idę, idę. Jest! Dałem radę. Idziesz? Jesteś ze mną?
Idę!
Dawaj, szybko! <laughs> Oh my god. Szybko, szybko, szybko! O! Sporo ich jest. Szybko, szybko. Szybko idą za nami.
Dobra.
Zostawcie nas! Już zostawili nas. Co tutaj będzie? Did you really think you could kill me? What?
<laughs> My cię już zabiliśmy.
Nie gadaj. See you next time, humans. <gasps>
Thanks you for playing Herobrine Mansion.
To be continued.
To be continued.